Witajcie, dzisiaj niedziela. Sztuka wpadła. Siwa taka, chyba samiczka, bo się chce parzyć. Także łapiemy dalej. A jeszcze był ten. Ciemny był samiec, to bym złapał Tomkowi, ale, ale nie widzę, chyba nie wszedł. Witam, dzisiaj jest wtorek. Siedzi murzyn, siedzi jasny. osiem stopni ciepła. Wiosna. Dzisiaj... A, jasny siedzi na białym ogonie, o. Widzicie? Tam jeszcze spróbuję go zbliżyć. O, jasny tatej chodzi na białym ogonie. A jeszcze był jasny wylot. Ale nie wiem, czy są to gołębie. A zobaczymy, czy tam coś zleci, czy nie. Dobra, niech latają, ja idę tam. Murzyn nawet równy. Tylko pomazany, straszne znaki ma, pomazany jest. Ciemny tu. Jasny tam. Zaraz im sypnę jeść może lepszego. No, murzynka to samica. Już ją tam wyszwanc obraca. Już chodzi zadowolona. A ja tu łapię <laughs> samce dla Tomka, ale niestety same samice są. Nawet równa murzyneczka, tylko te mazania tą farbą są niepotrzebne. O, czekaj, schowała się. O, ciemny już jest na tym, na progu, jak widzicie. Był w budzie, ale czekałem, aż wszystkie trzy wejdą. No i tak z tego czekania będzie, że chyba żadnego nie złapię, jak tak będę na wszystkie trzy czekał. No ale ten. Mam zamiar jechać po stal niedługo. Także coś tam powoli będę tą stal na ten zaciąg kupywał. No, dzisiaj jeszcze ciepło, nie pada deszcz. Także przyjemnie. Jutro już ma padać deszcz, także będzie gorzej. Co tam ostatni film, to mam nadzieję, że wam się podobał. Trochę mnie poniosło z tym gadaniem, ale, ale to chyba dobrze, bo mam nadzieję, że tam źle nikt nie odebrał, że ja jestem przeciwko szczepieniu gołębi. Ja po prostu uważam, że samo szczepienie gołębi to nie jest już złotym środkiem i sto procent pewności, że gołębie będą zdrowe i nie będą zdychać, tak. Inne rzeczy też są ważne.
Chociażby ten właśnie funkcjonalny, suchy gołębnik z dostępem świeżego powietrza, bez przeciągów. I to już będzie podstawa. Odrobaczanie oczywiście gołębi też jest bardzo ważne. Także przy zakładaniu najlepiej sobie już by było kupić te gołębie, które się ma mieć. Wszystkie wtedy odrobaczyć, żeby nie znosić po osiem, po cztery, bo osiem odrobaczymy, później cztery są nieodrobaczone. Także to trochę nie ma sensu. Zresztą zawsze lepiej kupić lot od kogoś, niż tak znosić po dwie, trzy sztuki z bazaru. Także to jeszcze tyle. A ja akurat mam wodę. Wodę już tutaj niosę dla nich. Tam jeszcze chodzi ten, właśnie ten wylot jasny, czwarty sztuka obca. Tam do pana Mietka siada, więc... A tutaj widzicie już, czekaj, przybliżę wam, czekajcie. Tutaj już brat rozebrał piwnicę. Cegłę przywiózł. W tygodniu zaczną murować. No, a tutaj chodzi ten jasny wylot. Na jedno chyba. Tu gołębie przelatują, to by był czwarty. O, siwy grucha do murzynki. Nie wiem, czy ja ta jest murzynka, bo jakby była nie pana Janka, to bym ją zostawił. O, lubię tego siwego gołębia, chociaż kok, ale, ale go lubię. No, bociany spacerują. Już powoli tak dzisiaj czuć wiosnę, chociaż jest pochmurno, ale czuć tą wiosnę tak. No i to tak, fajnie se postać, ja se postoję tu trochę. Jest czternasta, to jeszcze trochę mogę nad nimi postać. <laughs> Wczoraj tam miałem z tyłu drabinę. Taką wchodziłem, napędzałem bociany. Spadłem wczoraj z tej drabiny. Dobrze, że mi się nic nie stało. No, ciemny i murzynka chodzi, a czy ta jasna, czy tam jasny na tym białym ogonie, to nie widzę go. Albo siedzi w budzie, albo poleciał, bo Ja tak nie stoję non stop i nie patrzę na nie. Jak ganiałem, to tylko chodził ten właśnie jasny wylot, co wam pokazywałem, ale nie usiadł. Usiadły bociany, a później wychodzę, patrzę, a tu siedzi już i ciemny i murzyn, nie wiem skąd się wzięły. No ale to też jest taka prawda, że jak się gania gołębie, to zawsze coś, jakieś inne gołębie z daleka dostrzegą je i przyjdą. Często tak jest właśnie, że jak się gania, to coś przychodzi z dalszej odległości. No. Że nie będę się zbliżał bliżej, bo niech tam chodzą te ciemne i murzyn. Niedługo to nie będzie można mówić na gołębie słowa murzyn, bo ktoś to może wziąć za obraźliwe. No i dałem ciało. Jasna wyleciała na, na, na ten, na stodołę, a siedziała pół godziny w budzie. Ciemny też siedział w budzie. To czekałem na wszystkie trzy, a teraz wszystkie trzy są na stodole, więc się okaże zaraz, że z łapania będą nici. No ale trudno to. Nie potnę się z, te, się z tego powodu. <laughs> No. O, jest cała dwójeczka, zaraz i ciemny wyleci. O, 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 jest cała trójeczka. Szuka domu. Ale pewnie się zerwą i pójdą w świat. No. Ech. Dwa mogły być złapane, a później bym poczekał na murzynkę, to, to nie. Wszystkie się chciało. Chytry dwa razy traci, ale to prawda. <laughs> No, dobra, to nie ma się co przejmować. Jak mówiłem, to tylko zabawa. Idę, wygnam, posypię. Nie będę sobą. Mam jeszcze pół godziny czasu, to akurat. No to przyleciały już wszystkie trzy. Zleciały. Jasna już weszła do budy. Ale szczerze mówiąc, najbardziej na tej murzynce mi zależy. Bo bym sobie ją zostawił do tego siwego bociana. Co ma chodzić z białą bocianką, to by z murzyneczką chodził. A właśnie murzynka nie chce jedna jedyna wejść. No teraz się ciemny chyba skitra. Tak, ciemny wszedł. Dobra, to są dwa. Można by było już te dwa zamknąć. I skupić się na murzynie. Ale jak zamknę to górne wieczko, To pewnie się i murzyn zerwie. Dobra tam. Poczekam. Jakby to były pana Janka, to już by poleciały ze stodoły do niego, także to muszą być na pewno obce, to może im się tu podoba, może wejdą wszystkie trzy. Tylko Hubert, uzbrój się w cierpliwość. <laughs> Ja nie jestem z tych ludzi silnie cierpliwych, także ciężko, ciężko, ale robię co mogę. A więc tak, panowie, z tych trzech poszły wszystkie, ale okazało się, że teraz przyjechałem z kawy ee, do bocianów, to ciemny był, wszedł. A tutaj przyjechał chłopak po bocianki, to mu dałem ciemnego w prezencie. A ja przyniosłem też bociankę od kolegi, następną samiczkę, bo mi to wydaje się, że... No dobra, jest już późno. Wstawiam dzisiaj filmik. Jadę, zamykam. Niech się parzą. A ja jadę odpoczywać. Dzięki tam, jak zawsze, na koniec wszystkim za oglądanie, subskrypcje, komentarze. Dzięki, że jesteście. Co złego to nie ja. <laughs> Pozdrawiam wszystkich raz jeszcze i do następnego razu.